Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie jedziemy na Cavaliadę i to będzie vlog z Cavaliady w Lublinie. Zapraszam serdecznie do oglądania.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Powiem tak, podróż była naprawdę długa, bo ile? 600? 500 kilometrów?
600.
600 kilometrów, więc teraz trochę odpoczniemy, pójdziemy coś zjeść, no i wbijamy na Cavaliadę. Jest czwartek, więc już będzie dzisiaj jakiś konkurs wieczorem o 21 chyba Wenus kontra Mars albo...
I powożenie.
Tak. Także dzisiaj już będzie jazda. No dobrze, to zrobię oprowadzenie po naszym apartamencie. Jest on w kamienicy. Tutaj mamy kuchnię. Duża. Tutaj mamy taki salon. Aha.
Oj,
Julka się jara iCarly.
Nie mam telewizora w domu.
<laughs> Tutaj wszystko i uwaga, w ogóle to jest tak ogromne. Bardzo duże. Jak na takie mieszkanko, apartament. No, kibelek normalnie. Łazienka bardzo ładna. I prysznic. No i taka oto sypialnia. No dobrze, więc uznałam, że nie ma sensu raczej robić oddzielnego vloga i oddzielnego haulu, ponieważ Chyba nie kupiłyśmy tyle samo, co na poprzedniej kawaliadzie, przez co haul nie byłby raczej taki długi, więc postawiłam na skrócenie vloga i dodanie haulu.
Generalnie pierwsze duże zaskoczenie to wielkość. Lublin jest nieporównywalny wielkością do Poznania, w którym byłyśmy w grudniu.
Jeśli chodzi o to, że Lublin jest mniejszy. <laughs> O to chodzi.
Tak, targi w Lublinie były znacznie mniejsze. Tak jak w Poznaniu przez 3 dni po prostu każdego dnia jeszcze się gubiłyśmy.
Tak, i z jednego punktu do drugiego 10 minut minimum.
Tak, 10 minut się szło i często się nie dochodziło, bo się gubiło właśnie po drodze. To w Lublinie były po prostu dwa łatwe wejścia. Tutaj możesz kupić, tutaj idź oglądaj.
No.
No, znacznie mniejsze.
Ale samo miasto naprawdę ładne i warte odwiedzenia.
No, organizacja była znacznie lepsza niż w Poznaniu. Ale myślę, że to wychodzi właśnie z tego, że jest znacznie mniejsza ta hala.
Z wielkości.
No wszystko było nam łatwiej znaleźć.
Łatwiej ogarnąć.
No w Poznaniu nawet na głupie wymienienie biletów błądziłyśmy bardzo długo.
No.
Ciągle nam ktoś mówił, że tam, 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 a potem się okazywało, że to nawet nie w tą stronę.
Że gdzieś indziej.
To w Lublinie to poszło szybko, no ale coś za coś.
Tak. Dzień dobry, mamy dzisiaj piątek? Piątek. Więc drugi dzień kawaliady. Na początku będziemy sobie zwiedzać Lublin, bo tak właściwie takie najważniejsze punkty programu są dopiero mniej więcej od godziny 14, coś takiego. Zatem zwiedzamy Lublin po prostu. No i mniej więcej tu już się zaczęło robić tak klimatycznie, fajnie. Klimatycznie i pokazałam akurat na to i to ja.
Tego nie nagrywaj.
Zaczął nam padać deszcz i teraz jesteśmy w takim miejscu.
Już wam mówię, co to możesz nagrać ciekawostkę.
Co to jest?
Zaraz, zaraz, daj mi chwilę.
Trochę jak u Macieja. <laughs> Co to?
Jest to pozostałości kościoła farnego na ulicy Grodzkiej. Czyli to są pozostałości najstarszej świątyni w mieście. Powstały prawdopodobnie pod koniec XIII wieku. Krąży po
No powiem wam, że Lublin od tej strony naprawdę piękne, świetne miasto, mimo że Cavaliada jest znacznie mniejsza niż w Poznaniu, to samo miasto jest warte zobaczenia i warte przyjechania na tą Cavaliadę w Lublinie. I co? Pierwsze co, to tak właściwie zaczęłyśmy badać stoiska. No jak to my, prawda?
Całego miejsce.
<laughs> Stoisk było mniej niż w Poznaniu i miałyśmy założenie raczej nic nie kupować.
Tak, ale udało nam się.
Tak, nie, kupiłyśmy coś jednego smaczki, zobaczycie potem, jakie to będą dokładnie.
Tylko smaczki kupiłyśmy.
Miałyśmy założenie kupować tylko i wyłącznie smaczki, nic więcej.
<laughs> Haul z jednymi smaczkami. Na to czekacie. Na to jedno pudełko.
<laughs> No to jedno, ciekawe jakiej marki, jaki smak, to jest takie wspaniałe. Okej, chodzimy chyba po naszym jednym z ulubionych miejsc na Cavaliadzie, czyli hali targowej. Patrzymy na piękne rzeczy i bawimy się świetnie. Naprawdę, jest fantastycznie. Dobrze, więc na pewno punktami głównymi było to, że każdego dnia praktycznie oprócz czwartku miałyśmy spotkania na stoisku Eqsta.
Tak, już po doświadczeniach w Poznaniu uznałyśmy, że jest to znacznie lepsze rozwiązanie. Mimo że w Poznaniu już dużo osób o to pytało, ale my uznałyśmy, nie, my sławny nie jesteśmy, żaden meeting.
No wiecie, bo tak głupio trochę było nam, bo nie jesteśmy jakimiś wielkimi sławami, żeby robić spotkania czy coś takiego, ale faktycznie w Poznaniu podchodziło tak dużo osób tak w międzyczasie, wiecie, że my idziemy i nagle podchodzi ktoś i dalej idziemy i znowu ktoś podchodzi po 5 krokach, więc uznałyśmy, że jak tak ma być, to łatwiej jednak będzie i tym ludziom, i nam zrobić to jedno spotkanie.
<laughs> Tak, znacznie bardziej to było komfortowe.
Tak.
Oczywiście podchodziliście też w miejscach poza tymi spotkaniami, ale to było naturalne, tym bardziej w dni, kiedy można było kupić bilety na powiedzmy tą sesję dzienną i wieczorem, no to wiadomo, że jak byliśmy powiedzmy o tej 14, to ci ludzie z wieczora nie mieli szansy nas złapać na spotkaniu.
I co fajnego, to rozdałyśmy wszystkie smaczki, wszystkie znaczki stajni Iskra oraz vouchery, co nas bardzo cieszy, bo faktycznie ludzi było mniej.
Ale podchodziliście w takich ilościach, że udało się to Wam rozdać i przez co macie trochę rabaty na usługi stajni Iskra. Juleczka, zapraszam. Cześć, jesteśmy właśnie na Cavaliadzie. Pokażcie się pięknie. A, nie łapię was, mnie łapie. <laughs> Także zaraz <laughs> będziemy robić sobie zdjęcie. Oh my god!
Muszę to nagrać przez ciebie jeszcze raz.
Złapała cię kamera. <laughs>
O Jezu, ten robot na mnie patrzy, on jest jak Wally.
Mnie szukaj, mnie!
Nie, mnie! No mnie!
<laughs> Proszę, proszę mnie! Złap mnie! Ja jestem gwiazdą tego programu. Hello! Tu jestem. Halo. Jak naprawić tą kamerę? Ona się gapi na Julkę, której tu już nie ma.
Lublin przez to, że był mniejszy, też był bardziej otwarty pod względem ludzi. Byłyśmy na wielu stoiskach i to były takie spotkania, że spędziliśmy tam dużo czasu, rozmowa się po prostu kleiła, była długa.
Tak. I były to rozmowy na temat marki, na temat tego, co sprzedaje, jaki ma pomysł na siebie. I to jest fajne, jeżeli chce się po prostu poznać ten rynek jeździecki.
No w Poznaniu tego nie było mimo wszystko, ale to przez pewnie ilość ludzi właśnie, że nie było czasu nawet poświęcić dłuższej chwili klientowi tak powiedzmy indywidualnie.
No. Tak, to tutaj było to fajnego. Na przykład odwiedziłyśmy stoisko końskiej cukierenki, odwiedziłyśmy stoisko Pasio Horse Feet, Nuby, Chrupki, no Eqsta oczywiście.
Chrupki. A Eqst oczywiście!
<laughs> No, byłyśmy naprawdę na wielu stoiskach, oczywiście też na kilku innych po prostu coś tam oglądałyśmy bez rozmawiania z właścicielami czy przedstawicielami, więc na pewno fajnie było, jeśli chodzi o te targi. Tak, jeśli chodzi o zawody, no to zawody jak zawody w sumie co roku jest podobnie, inne osoby wygrywają i te pokazy są też trochę inne, ale no jest to w miarę podobnie, więc nad tym nie będę się rozwodzić, bo chyba nie ma sensu. Kto chciał, ten poznawał wyniki, ten kto nie chce, to troszeczkę obejrzycie sobie na moim filmie.
Najfajniejsze było to, jak kupowaliście gadżety z naszymi wzorami.
O, tak, tak.
Robiliśmy sobie wtedy z wami zdjęcia.
Tak, to było przekochane i po prostu to było takie fajne uczucie, jak ktoś podchodzi, bierze twoją rzecz do ręki i mówi, no fajne, chcę to.
Mówi, chcę to.
No to było naprawdę fajne. No i chciałyśmy podziękować też za tak liczne podchodzenie, bo mimo, że ten Lublin był znacznie mniejszy, To podchodziliście naprawdę w dużych ilościach i to jest przekochane, bo to pokazuje, ile osób nas śledzi regularnie, ile osób nas lubi.
Intensywnie. <laughs>
Spotkałyśmy się oczywiście też z zmierzeniem wzrokiem, ale to wiecie, takie bardziej moim zdaniem żałosne niż odważne zachowanie.
Tak. Nie jesteśmy zupą pomidorową, nie wszyscy muszą nas lubić.
Tak, nie wszyscy muszą nas lubić.
<laughs>
<laughs> No i oczywiście były spotkania oczywiście w mniejszym natężeniu z influencerami. Była Wisza, była Mizerka, Julka i ktoś jeszcze?
Tak, Michalina była. Nie, mniej osób było niż w Poznaniu.
Tak, byłyśmy my i...
Ale przez to była bardziej kameralna atmosfera.
No.
O, moimi ulubionymi influencerami są influencerzy PKO, którzy chodzą w kostiumie żyrafy.
O tak.
Jeśli mnie oglądasz, to <laughs> tęsknię.
A czy oni są influencerami? Chyba nie.
Nie, po prostu są wynajęci.
Jeśli chodzi o podsumowanie Cavaliady. A teraz przejdźmy do tego, na co wszyscy czekają, czyli haul zakupowy. Więc pierwsza, chyba najbardziej oczywista rzecz to
Nic nie jest twoje.
czapraki.
Wszystkie są moje. Nie kłamię. Ja odebrałam swoją SR-kę oraz jako gifcik wzięłam sobie czapek gazeli, bo lubię gazelę, więc wzięłam jej czapek i ona go nie będzie używać.
<laughs> Jak to nie?
Nie.
A, no i jeszcze dostałyśmy w gratisie torbę.
Tak.
To z nowości Eqsta. Taka torba na czapraki. No. Już opisywałam wcześniej na filmie, co tutaj z tą kolekcją, więc tutaj się rozwodzić nie będziemy.
Mieszczą się dwa.
I przejdziemy dalej. Zaczniemy od najważniejszej rzeczy, która chyba sprawiła nam najwięcej radości, czyli fanarty.
Tak, w sumie dostaliśmy ich więcej niż w Poznaniu, mimo że Lublin jest mniejszy i mniej ludzi, to chyba właśnie pokazuje to, że ci ludzie z Lublina to jednak jesteście kozak, tak.
To są dobre mordy. <laughs> Dobra, więc przejdźmy do pierwszego. Tak, to jest po prostu...
Te są moje ulubione.
Ja nie wiem, jak można wpaść na coś takiego. Dostałyśmy Etnę i Perona w wersji papierowej. Mają tutaj takie, nie wiem, włosy normalnie, wszystko jest.
Mają grzywy.
To jest prawdziwy Peron.
To jest grzywa. I uszy mają normalnie odstające.
Ja jak patrzę na to, to widzę Perona centralnie. Bardzo, bardzo dziękujemy. I dziękujemy też za rozmowę. Dalej, kolejne arty to są takie dość specyficzne, duże, ponieważ bardzo mocno nas opisują.
Duże.
Tutaj mamy Julkę z Etną, prawda, widzicie? Co prawda Etna ma koreczki, których Julka bardzo nie lubi.
Julka nie lubi.
<laughs>
<laughs> Ale jest nawet ujęte, gdzie jeździmy. Na koszulce mam napis Iskra.
Ale widzę, że masz tunel też, więc...
No.
A ja dostałam, jak widzicie, to jestem naprawdę ja, ponieważ idę i wysypują mi się z rąk czapraki. Czy to można inaczej ukazać mnie? Chyba nie. I jeszcze jedne arty to są takie oto nasze logosy.
Także bardzo dziękujemy, że włożyliście w to serducho, że włożyliście pracę i czas. To jest naprawdę przekochane, że chciało wam się. <laughs> Dziękujemy bardzo. A pozostając w klimacie Eqsta, to u Julki pewnie już widzicie bluzę.
Aha.
Ja też mam swoją, są to też nowości Eqsta. Jeśli chodzi o bluzę, to jest to taka zwykła czarna bluza.
Ma kieszeń tutaj taką kangurkę dokładnie.
Ma kangurkę. I tu ma logo Eqsta. Taki tutaj sznureczek. No, jest wykonana solidnie, więc będziemy testować, jak tam się sprawdza. I kolejna rzecz Eqsta. Tak, to jest czapka Eqsta różowa, na którą no ja się czaję już od dawna, a jak miałam ją okazję przymierzyć w Lublinie, w piątek chyba, no to zaczęłam o niej marzyć i otrzymałam ją.
Ja jej nie mam, bo jak ubrałem czapkę, to odjęła mi 10 lat i wyglądam, jakbym miała 8.
Sexy and shrexy.
Oh yeah!
A to coś Julki.
Tak, to jest moje. Nie wiem, czy mogę to zdradzać. Chyba mogę. Udało mi się nawiązać współpracę z Końską Cukierenką i powiedzmy to będzie nasza pierwsza, powiedzmy nasz pierwszy wspólny projekt. Do tego są potrzebne właśnie te smaczki. Nie będę zdradzać szczegółów. Jeżeli was to ciekawi, to wiecie, gdzie iść. I unboxing.
Zróbmy degustację.
A jeszcze ci powiem, jakie to są smaki. Generalnie to jest duże pudełko smaczków, które mogłam sobie wybrać i wzięłam dosłownie każdy smak prócz buraczków, bo buraczków było mało, więc nie chciałam już ich zabierać. Co tu? Na pewno jest tu jabłko, marchewka, karmelowe tu jest na pewno, dyniowe tu jest na pewno.
Pyszne. Dyniowe są dobre.
No. Nie pamiętam jeszcze, co tam jest, ale wzięłam praktycznie wszystkie.
Polecam. Julia Gazela Dreli.
Aha, to jest więcej rzeczy z końskiej cukierenki. To jest paczka cudowności. Mamy tutaj wszystko, co jest kolorowe, wszystko, co jest piękne. Na przykład mamy torcik z napisem love. Etna, może Etna mnie pokocha. Mamy też torcik z napisem love w wersji bardziej fit, mniej cukru. No i nie będę pokazywać wszystkiego, ale mamy na przykład donuciki.
I baton.
Fit button.
Tego już chyba raczej nie zjem. <laughs>
O, mamy taki z karamelkiem. Co mamy jeszcze tutaj?
To chyba wszystko.
No, o, jeszcze babeczki. Ale jest tego znacznie więcej. O, może tak wam pokażę.
Tu macie różne
Różne smaki, kolory, formy.
w dużej ilości. No i moja zdobycz, no muszę się wam pochwalić. To będzie jeszcze użyte w jednym materiale, ale nie powiem jeszcze jakim. Tak, to jest to, co się właśnie domyślacie zapewne. Jest to... O nie, nie mogę tego.
Może otwieraliśmy już to.
Muszę odkleić.
Nie, bo chyba zakleili.
To pokaż po prostu tak.
No dobrze, no nie chcę otwierać teraz, ale to jest wielkie smaczkowe serce z napisem Love you. Tak jak mówiłyśmy, to odwiedziłyśmy również stoisko Pasio Horse Feed. Jest to nowa marka, jeśli chodzi o paszę. I dostałyśmy po długiej rozmowie, która była bardzo ciekawa, próbki.
Tak jest.
Dużo próbek.
Może ja wezmę katalog. O! Tutaj mamy katalog Pasio.
Tu na przykład mamy musli bez owsa. Wygląda i pachnie naprawdę super. I co jest fajne, że jak się to wącha, to w ogóle nie czuje się takich... Nie wiem, jak niektóre pasze wąchasz, to czujesz, jakby były dopachniane czymś, że to nie jest ich naturalny zapach. A tutaj jak się wącha, to czuje się tylko to, co chce się czuć w paszy.
Tak. Tutaj mamy musli z MSM i to, co jest w ogóle fajne w paszach Pasio, to jest to, ja to zaprezentuję, że one bardzo mało pylą. I gdy ja wsadzę rękę do niego, pogrzebię, to nie zostaje mi wcale dużo pyłu, co znaczy, że do dróg oddechowych koników wcale nie idzie dużo kurzu.
Tak. No i mamy też do wypróbowania, co to jest? Complete plus biotyna. Ok, czyli taki granulat. O. O, zapomniałam! Z końskiej cukierenki też kupiłam lizaczka. No, ale odwiedziłyśmy również stoisko Nuby. I tam dostałyśmy również próbki. Ach, Peron będzie szczęśliwy. Tutaj mamy na przykład taką próbeczkę.
I mówię, to jest dla koni, które są otyłe na przykład i nie chcemy, żeby nam więcej tyły.
To są naprawdę różne próbki. O, tutaj widzę słonecznika dużo.
Też półki słonecznika.
No, mamy też mesz, które nasze konie uwielbiają mesz.
Kokosowy mysz. O, a to jest pasza dla Etny. Bo ja zapytana, jaki jest mój koń, powiedziałam, że ja potrzebuję paszy dla konia, który ma źle w głowie.
Z melisą.
I dostałam easy way.
No dobrze. I co my tu jeszcze mamy? Aha. No i to, co kupiłyśmy, to są
Jedyny nasz wydatek.
kokosanki z Nuby. To są to naprawdę słynne smaczki, chyba nikomu nie muszę ich przedstawiać. I zdecydowałyśmy się na nie, ponieważ są takie ekstrawaganckie i pachnące kokosem.
Tak, to był nasz pierwszy zakup.
Tak. I że, wiecie, to nie są takie zwykłe smaczki, jakieś po prostu granulka, tylko faktycznie to wygląda centralnie jak jakiś zmielony kokos. Zaraz wam przybliżę.
Boże, one tak pachną kokosem.
I pachną jak kokos. Mam nadzieję, że Peron je polubi, a jak nie, to nie wiem. To sobie dodam do owsianki.
To Etna jest je.
<laughs> To chyba by było na tyle, jeśli chodzi o haul zakupowy, w sumie prawie wcale nie zakupowy.
Ale dużo jest rzeczy.
<laughs> Tak, dużo rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam się film podobał i się z Wami żegnamy. Do zobaczenia, cześć!
Cześć wam!